Raz, raz, raz. Siema, siema, ja jestem Maciej i witam was w kolejnym filmie. Tym razem jesteśmy w arenie prób. Dzisiaj wyszła ta nowa postać, więc uznałem, że warto nagrać jakiś film dla tych nowych graczy, którzy mają z tym problemy. Nie przeciągając, myślę, że zaczniemy sobie od razu i myślę, że pójdziemy tutaj, tutaj w tą stronę, w dół. Będziemy szli po prostu, wiecie, dookoła i będziemy wszystkie walki robić. I dla waszej wygody wszystkie walki ponumeruję i wrzucę w opisie pod filmem. Jak będziecie, będzie was interesowała jakaś konkretna walka, to sobie po prostu do niej przeskoczycie. Także nie przeciągając, zaczynajmy od razu. Lecimy od razu. Zrobimy tutaj coś takiego. Damy Hendrika, damy Florkę, damy Lorsana i myślę, że damy Tassi. Ogólnie ja to robię pierwszy raz. Co prawda tam jak nagrywałem film z tego na serwerze testowym, to robiłem coś tam, ale to było takie, wiecie, troszeczkę w sumie byle jak, tylko żeby przetestować. Także będziemy próbować tym składem. Jak się nie, nie uda, to będziemy robić coś innego. Najgorsze w, w tym evencie jest to, że nie wszyscy gracze mają dostępne te postacie, więc takie średnie to jest, będąc szczerym. Według mnie powinny, powinny wszystkie postacie być dostępne, tak aby każdy mógł sobie to wszystko zrobić. Także pierwszą walkę mamy zrobioną. Lecimy do kolejnej. Walka numer dwa. Lecimy od nowa. Spróbujemy tak. Ym, damy tak. Damy Wukonga. Damy Badena i damy Shemirę. Spróbujemy w tej kombinacji to zrobić. Fajnie jakby się Wukong odpalił. Dobra, teraz to mamy. Dobra, druga walka zrobiona. Druga walka zrobiona. Lecimy do walki numer trzy, która będzie tutaj na dole. Widzę, że tutaj będziemy musieli się skupić na tym Zolracie, bo inaczej ten... Dobra, w jaki sposób to zrobimy? Na pewno większość z was nie będzie miała ym, Artura, więc nie będziemy go używać, mimo iż był tu, mimo iż byłby tutaj dobrą opcją. Zrobimy tak, damy Torana, na środek damy Rowana, tutaj damy Gwyneth i myślę, że dodatkowo damy Solis. I damy tą Gwyneth na tego Zolrata, żeby, w nie, żeby go pierwsza po prostu zabiła, nie? Będziemy na to liczyć.
Dobra, jednak się nie udało z tym Zolratem. Ale myślę, że tym składem będzie na luziku totalny. Tylko będzie problem z tym Zolratem, nie? Dobra, jednak zginął, udało się. Także kolejna walka. Kolejna walka się udała. Lecimy do czwartej. Nie wiem, może spróbuję Solis dać tutaj. Albo damy Ulmusa tu. Gwyneth tu. Torana tu. I Solis tu. Najgorsze jest to, że jak się Ulmus odpala, to ten, to mamy przekichane, ale chyba się udało, tak? Udało się w końcu po bardzo długim czasie. <laughs> Masakra, najgorsza walka jak do tej pory. Ale jakoś się udało. To była walka numer cztery, nie? Raz, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, lecimy do piątej. Walka numer pięć. Dobra, Gwyneth musi być na tą Szemirę, bo nie ma opcji, żeby bez tego zrobić. Zrobimy tak. I może damy... Może zamiast tej damy Solis. Spróbujemy z Solis. I damy tutaj z przodu Rigby'ego. Szemira leży. I poszło. Zdecyd- zdecydowanie łatwiej było teraz. Dobra, walka numer pięć zrobiona. Lecimy dalej do kolejnej walki. Dobra, co teraz? Mm, tutaj większość z was nie będzie miała Nakoruru ani Talin, więc robimy, spróbujemy, damy, damy Numisę do przodu. Tutaj problematyczne, problem, problematycznie będą, będą dwie postacie. Yy, w sumie trzy razem z tym, więc tutaj musimy obowiązkowo Szemirę dać, ze względu na klony od tego, od Wukonga. Damy Szemirę. Damy, myślę, że Badena i damy Hawksa. Spróbujemy w ten sposób. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, Baden zginął. Szemira na klony. Ezisk poległ. Plus jest taki, że zapomniałem, jak on się nazywa, ten, wiecie, z tym za plecami. Jak odpali swoje ulti i zatrzymuje czas, to ulti od Szemiry cały czas go bije, więc, więc jest idealne pod niego. I dodatkowo atakuje wszystkie klony naraz, nie? Dobra, mamy to, to było dosyć w sumie łatwe. Lecimy dalej. Walka numer... W sumie już, już, już straciłem rachubę. Chyba siódma.
Może damy Theo tutaj, bo ona wchodzi w przeciwnika, nie? Więc ten ją przyciągnie, ona w niego wejdzie. Jakkolwiek to brzmi. Tutaj damy Wukong, chociaż nie, bo oni wtedy skupią się na Wukongu, jak go damy tutaj. Myślę, że damy znowu Grezula. Wukonga damy do góry. Damy może Fawkesa i spróbujemy znowu z Szymirem. Ale czekajcie, czekajcie, Fawkes łapie Eirona w ten. Fawkes łapie Eirona, więc myślę, że Fawkesa zostawimy. Fawkesa zostawimy. Problemem jest też ta, ta Lin, bo leczy cały czas. Ale dobra, mamy to. Poszło. Nie zauważyłem, że Fawkes łapie tego Eirona w skrzynię. Znaczy w trumnę. Dobra, kolejna walka zrobiona. Lecimy dalej. Dobra, damy Lorsana. Myślę, że Lorsan tutaj obowiązkowo będzie. Lorsan i Tassi przez yy, Narę. Może da, damy i ten. W ten sposób. Eiron zginął. Eiron zginął. Szkoda, że Tassi też zginęła. Ale czekajcie, mamy to. Został Lorsan. <laughs> Ale mamy to, ej. Dobra, mamy to, poszło. <laughs> troszkę, troszkę dziwnie, ale poszło. Dobra, kolejna walka. Zostały nam jeszcze cztery walki. Lecimy dalej. Dobra, jak my to rozwiążemy? Damy na pewno Izolda, ze względu na to, że on się całkiem fajnie leczy. Weźmiemy Narę na, na, na Belindę. Weźmiemy Tassi i weźmiemy Rosalin. W ten sposób to spróbujemy zrobić. Roska idzie do Theo. Izold zginął. Izold zginął. Ale i tak to zrobimy. Poszło. Za pierwszym razem. Za pierwszym razem poszło. Kolejna walka. Możemy zamienić miejscami. Damy tego do góry. Tego damy na środek. Możemy zrobić w ten sposób i w ten sposób. Szkoda, że ten Izold tak mega szybko ginie. <laughs> Dobra, tutaj plus jest taki. Dobra, chciałem powiedzieć, że plus jest taki, że Keltur żyje. Znaczy się po śmierci może atakować, ale coś nie wyszło. Tak czy siak udało się tym składem. Zostały nam jeszcze dwie walki. Nie wiem, czemu od razu Torna dałem. Dobra. Tutaj problemem będzie Solis, więc nie Solis, tylko... Yy... Dobra, zapomniałem. Damy Narę na nią, żeby ją przyciągnęła od razu. Damy Keltura. Damy Torna na środek. I wiecie co? Zrobimy troszeczkę coś innego. I damy... Jak ona się nazywa? Satrana. Bo ona po reworku jest nieśmiertelna, kiedy odpali ulta, więc myślę, że będzie mega spoko tutaj. Szkoda, że Torn zginął. Ale w miarę na luzie idzie, więc bezproblemowo. Bezproblemowo poszło. Dobra, i została nam finałowa walka. Próbujemy jeszcze raz. Znowu Tassi damy tu. Hmm. Tutaj damy Cyrusa. Tutaj damy Lorsana. I na górę, wiecie co? Spróbujemy może Hendrika. I będziemy liczyć na to, że odpali się ze stunem. Gwyneth dostała ten od Tassi. Dobra, myślę, że teraz to zrobimy. I poszło. Udało się. <laughs> Jakoś się udało. I jeszcze jedna walka została jakaś? Czekajcie, czekajcie. Ominąłem coś? Czyżbym jakąś walkę ominął? Chyba... Chyba nie, nie? Myślę, że po prostu przez to, że nie, pobra- nie, nie pozbierałem wszystkich nagród, to mi się ta ostatnia nagroda nie ten. Może to też muszę zrobić. Sobie jaja robicie, jeśli muszę to zrobić. Nie. Dobra, myślę, że po prostu, że przez to, że nie pozbierałem wszystkich nagród. Także tego, to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania czy coś, to zapraszam w sekcję komentarzy. Zapraszam też na polską grupę poświęconą Arence, jak i na mój Discordzik. Oba linki znajdziecie w opisie pod filmem. Mam nadzieję, że ten film był dla was pomocny. Widzimy się w kolejnych filmach i streamach. Na razie.